Dostałem właśnie specjalne zadanie. Muszę znaleźć sportowy, ciekawy samochód typu hot hatch, który ma jakąś fajną swoją historię, może nawet legendę, tylko po to, żeby utrzymywać swoją wartość. Samochód, którym będę mógł pojeździć po torze, a budżet na taki samochód to pięćdziesiąt tysięcy złotych. Hmm. I co jest najlepsze? Ja tutaj mam takie trzy, a nawet cztery samochody. Renault Clio jeden osiem szesnaście V, sto czterdzieści koni, bardzo specyficzna maska z tym tutaj garbem, wlotem powietrza i poszerzone nadwozie. I podobno, że do dnia dzisiejszego one sobie bardzo dobrze radzą gdzieś na jakichś torach wyścigowych. Hmm, ale to kurczę, trochę stare auto. A może Citroen C dwa V T S, seryjnie jeden sześć, sto dwadzieścia dwa konie, ale na bazie tego właśnie budowali takie rajdówki. Z takim poszerzonym nadwoziem jak tutaj, Citroen S tysiąc sześćset. I one już miały ponad dwieście koni, tylko że ten samochód w tym momencie jest kompletnie niedostępny, nieosiągalny i strasznie drogi. Nie, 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 nie. Peugeot dwieście pięć G T I z silnikiem jeden dziewięć to będzie właśnie ten najlepszy wybór. Tylko że teraz gdzie taki samochód kupić? To jest fajne. To jest legenda. To jest ciekawy samochód. Subaru Impreza S T I oryginalne, mocne. Jeździło w rajdach. Chyba to będzie najlepszy wybór. Subaru się nie mieści w tym budżecie, nie ma tematu. A jeżeli ty jesteś ciekawy, jakie trzy samochody wybrałem w najnowszym odcinku Z drugiej ręki, zapraszam cię w niedzielę o godzinie dwunastej T V N Turbo, bo trzy samochody, które wystąpią właśnie w tym odcinku, ja uważam, że spełniają wszystkie te wymagania, które były powiedziane. Na dzień dzisiejszy można je kupić jeszcze w miarę w przystępnej cenie, a one teraz z miesiąca na miesiąc, z roku na rok będą tylko i wyłącznie coraz droższe. A to są w miarę nowoczesne samochody, bo te tutaj to, to tylko stare i drogie. Zapraszam.